Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy Kierunek Trener F M. Z nami dzisiaj jest Patryk Kiepisty, jeden z kursów.
Cześć wszystkim.
Cześć Patryk. Patryk prowadzi swoje studio treningowe Move Factory i troszeczkę tutaj pomomówimy sobie na temat prowadzenia własnego studia. Patryk, powiedz nam kilka słów o sobie, gdzie prowadzisz treningi, od kiedy jesteś trenerem i, i może też kilka słów na temat swojego studia.
Mhm. E, Okej, e, dobra, tak jak, jak Grzesiek mnie, mnie przedstawił, jestem Patryk Kępisty. E, swoje studio prowadzę w Łodzi. E, teraz właśnie w, we wrześniu, na koniec września stuknęły nam trzy lata, e, jak prowadzę, jak prowadzimy studio razem z żoną. E, nasze studio jest miejscem dość kameralnym, e, tak naprawdę powierzchniowo my, to jest niecałe sto dwadzieścia metrów i postawiliśmy właśnie na taką kameralność. Nie jest to jakiś, jakiś duży obszar. U nas na sali odbywają się maksymalnie trzy treningi, tak? Czyli jednocześnie trzech trenerów może prowadzić treningi, chociaż wiadomo, jak są jakieś godziny martwe, to też często się zdarza, że klient bywa na sali sam, więc, więc jest dość duża prywatność, ale też o to nam, o to nam chodziło.
Czy otwarcie studia było, powiedzmy, taką decyzją pod wpływem impulsu, czy postawiłeś wszystko na jedną kartę, czy to było zaplanowana strategia, której się trzymałeś?
Mhm. Wiesz co, tak naprawdę pomysł na otworzenie czegoś swojego, czegoś właśnie na kształt studia treningów personalnych, to zrodził się w naszych głowach, w głowie mojej i mojej żony już lat temu sześć, siedem, jakoś tak, więc ten pomysł gdzieś tam kiełkował od, daw- od dawna. Nie było to tak, że nagle się obudziliśmy, otwieramy własne studio. I tak naprawdę pracując gdzieś tam na siłowni, zacząłem się rozglądać za czymś innym, właśnie za pracą, czymś takim, w jakimś takim studiu, żeby najpierw liznąć tego od środka, jak to w ogóle wygląda, żeby potem otwierając coś własnego mieć po prostu większą wiedzę. I tak właśnie udało mi się złapać pracę w jednym z takich studiów i wtedy w Łodzi jeszcze to było, to było prawie siedem lat temu, osiem nawet. I wtedy w, w Łodzi było dość, dość mało, ale udało mi się w takim studiu znaleźć pracę i mogłem poznać od środka, jak to funkcjonuje, tak? I jakby nau- nauczyć się na, na czyichś błędach, jak to, jak to wy, wy, wygląda od środka.
Mhm.
Więc tak naprawdę ten pomysł kiełkował od dawna i po prostu kiedy stwierdziliśmy, że to ten moment, to postanowiliśmy ruszyć.
A, czyli już pracując w takim studiu poznałeś know-how od środka, jak to wszystko funkcjonuje, jak to się ma i mogłeś przenieść tutaj na już własną działalność.
Tak, tak, tak.
A powiedz, czy podczas, podczas zakładania studia, czy nawet przygotowując się do zakładania, korzystałeś z pomocy, z czyjejś pomocy, czy to jeśli chodzi o, o jakiś research, badania rynku, czy finanse, dofinansowanie, kredyty, czy korzystałeś z pomocy fachowców, jeśli chodzi o biznesplan?
Tak, do... Mhm. Mhm.
Czy, czy wszystko?
Yy, Powiem tak, jeśli chodzi, zaczynając od, od finansowania, to my mieliśmy, jak, jakby my postawiliśmy wtedy wszystko na jedną kartę, stwierdziliśmy, że idziemy za marzeniami i mie...
Odważnie.
tak, odważnie, ale no, można powiedzieć, że postawiliśmy wszystko na jedną kartę, ponieważ u nas to było tak, że my studio otworzyliśmy z pieniędzy, jakie uzyskaliśmy ze sprzedaży mieszkania, więc poszliśmy za marzeniami na całego. To było trochę tak, że analizowaliśmy, co się nam bardziej opłaca, czy bardziej się nam będzie opłacało wziąć kredyt na firmę, czy, czy po prostu szukać tych pieniędzy w jakiś inny sposób. Analizując to wszystko, wyszło nam, że jednak biorąc pod uwagę, że kredyt hipoteczny jest najtańszym pieniądzem na rynku, to stwierdziliśmy, że bardziej się nam opłaci sprzedać mieszkanie i z tego sfinansować klub, a, a później ewentualnie wziąć kredyt na mieszkanie, niż zrobić na odwrót. Tak?
Mhm.
Decyzja dość szalona, dość dużo ludzi e, może się pukało w, w głowę, że sprzedajecie mieszkanie, żeby otwierać firmę, e, ale jesteśmy też, ja, ja też jestem, wiesz, taką osobą, która, e, która woli coś zrobić i potem ewentualnie tego żałować, niż żebym, wiesz, za kilka lat mówił, a mogłem otworzyć, mogłem spróbować, co by było gdyby.
To jednak sporo. Czyli odważna, odważna decyzja. A powiedz mi, czy podczas, przed otwarciem studia według Ciebie badanie rynku jest ważne? Zrobienie takiego odpowiedniego researchu?
No na pewno, wiesz, my przed, już przed samym otwarciem dość, dość dużo interesowaliśmy się takimi obiektami, które już w Łodzi były. Do kilku tam zajrzeliśmy, jak to wygląda, próbowaliśmy się właśnie rozejrzeć. Uważam jednak, że jak, wiesz, jak ktoś chciałby otworzyć, nie znając tego rynku, jak to wygląda, to może być, być słabo, wiesz, poczynając od lokalizacji, Na tym nawet jak to wygląda od środka, jak to, to prowadzić. Tak jak wspomniałem wcześniej, ja miałem szczęście, że w takim podobnym studiu chcia-, pracowałem, więc już gdzieś miałem gdzieś tą podkładkę i mogłem to wykorzystać, otwierając swoje studio.
Jeśli chodzi o lokalizację, to czym się kierowałeś, szukając lokalizacji?
Mhm. Pierwsza rzecz według mnie, jaką trzeba się w ogóle kierować, to jest to, czy, czy to będzie miejsce, gdzie pójdą za tobą klienci. Ja już miałem też, no, zaczynając jeszcze trochę wcześniej, otwierając według mnie własne studio, nie mając jakiejś siatki klientów, to trochę się ryzykuje, tak? Ja już właśnie we wcześniejszym klubie tą siatkę sobie zbudowałem i szukając lokalizacji, szukałem miejsca, gdzie będę miał pewność, że przynajmniej większość tych ludzi za mną pójdzie, że ja nie będę zaczynał od zera, tylko będę już miał tą, tych klientów, którzy będą pozwolą mi zarobić na utrzymanie tego miejsca. Więc to była pierwsza rzecz, jaką się kierowałem, żeby to miejsce nie było daleko od wcześniejszego miejsca, w którym pracowałem, żeby ci ludzie mogli spokojnie dojechać. Z drugiej strony też nie chciałem robić bezpośredniej konkurencji mojemu wcześniejszemu pracodawcy, więc, więc to była, była taka trochę ciężka decyzja, wyszukać takie miejsce, żeby z jednej strony było blisko, z drugiej, żeby nie robić konkurencji, tak? Ale udało się. Druga rzecz, na którą patrzyliśmy, to żeby też w koło za bardzo nie było podobnych, podobnych miejsc. Udało się nam w Łodzi tutaj na, na Olechowie znaleźć miejsce idealne, można powiedzieć, pod tego typu działalność, ponieważ pierwsze tutaj Olechów jest osiedlem dość młodym, dość prężnie rozwijającym się, powstaje bardzo dużo now-, nowych osiedli. My odkąd tutaj jesteśmy trzy lata, to tu cały czas coś się buduje, cały czas przybywa mieszkańców, jest ludzi, dużo ludzi młodych i nic takiego wokół, jak, jak to otwieraliśmy, po prostu nie było.
Mamy już lokal, mamy pieniądze, czy tam też inwestora. Jeśli miałbyś w skrócie powiedzieć, jakie formalności nas czekają, czy to administracyjne, jakieś urzędowe, pozwolenia, jak to w skrócie byś ujął?
Wiesz co, no, zakładam, że ktoś już ma własną działalność, tak trenerzy w tej chwili z reguły mają własną działalność. My, my tylko to najważniejszym jest na pewno też wybór tego, jak my się też będziemy rozliczać, tak? Ja, ja bym w ogóle zaczął od tego, od wybrania dobrego księgowego, bo wi- wiadomo, że inaczej jest to jest z ogarnianiem jakiejś jednoosobowej działalności gospodarczej, jak się jest trenerem, po prostu gdzieś się wynajmuje salkę od siłowni, a inaczej to wygląda, jeśli prowadzimy własne studio, więc pie- pierwsze to jest na, na pewno dobry księgowy.
żeby on doradził, w jaki, jaką, jaką formę opodatkowania wybrać i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie kwestie księgowe. Druga rzecz to jest na pewno prawnik, który pomoże, po, pomoże po pierwsze już na etapie szukania lokalu i dogadywania umowy z, z osobą, która wynajmuje nam, nam lokal. Pomoże nam ogarnąć tą umowę, żeby ktoś nas nie zrobił w bambuko. To raz.
Mhm.
Dwa, jak tworzymy regulaminy i tak dalej, tak, wszystkie te kwestie działania studia od tej strony, to też się prawnik nam przyda. Na pewno też architekt, który zna się na tym, w jaki sposób zaprojektować to tak, żeby te wszystkie kwestie sanitarne były, były ok, tak? Czyli czy to jest wysokość, czy to jest pomieszczenie, wielkość szatni, łazienki i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc jak jest tak naprawdę dobry, do, dobry architekt, to on to, to wszystko powinien przynajmniej wiedzieć, jak, jak, jak te kwestie też od strony sanepidu wy-, wyglądają, tak? Czy jakieś właśnie węzły komunikacyjne, czy, czy, czy wysokość, czy wentylacja, tak? My a propos wentylacji akurat mamy dobrze, że mamy całą ścianę w oknach, które się otwierają, tak? Więc z tym nie, nie mieliśmy akurat problemu.
Aha. Pamiętasz początki swojej działalności? Jak rozkręcaliście studio? Tutaj mówiłeś, że trochę klientów za tobą poszło, no to tutaj pewnie nieco ułatwienie z, było z, z, z ich strony, ale też musiałeś tutaj na początku na pewno tutaj mocno ruszyć z marketingiem, jakieś dni otwarte, jak to wyglądało?
Tak, wiesz co, też właśnie osobną kwestią prowadzenia takiego studia jest to, że my tak naprawdę trener przestaje być tylko trenerem, tak? Jeśli otwieramy własne studio, to jesteśmy kilkoma osobami na raz. Ja miałem to szczęście właśnie, że otwierałem studio razem ze swoją żoną, ze swoją żoną, która siedzi właśnie w marketingu, w social mediach i tak, tak dalej. I, i właśnie w tych aspektach się idealnie uzupełnialiśmy. Tak, ja się zajmowałem tym, nazwijmy to pionem sportowym, a ona się zajmowała tymi wszystkimi kwestiami menadżersko, social med-, menadżerskimi, social media, tak, marketing i tak dalej, i tak, tak dalej. Więc e, po pierwsze reklama na Facebooku, tak, która, znaczy, czy ogólnie Facebook, social media, tak, które hulały, które też tych klientów nam, nam zdobywały.
To podstawa.
I też, co mówiłeś, dni, dni otwarte, tak, takie właśnie akcje typu jakieś dni otwarte, na których klienci mogli przyjść, mogli skorzystać z jakiejś darmowej konsultacji, darmowego treningu, to faktycznie dużo dało. Pamiętam, że takim momentem, gdzie sporo osób przyszło z takich dni otwartych, były pierwsze urodziny, gdzie był właśnie cał-, cały dzień jakichś otwartych treningów, konsultacji, tak, tak dalej. Wtedy sporo osób się pozapisywało i sporo osób y, przyszło. Je-, jeszcze wracając do otwierania Właśnie a, a propos tego, że warto, mie-, to warto mieć kogoś, kto właśnie zna się dość mocno na tej stronie marketingowej, ponieważ tak naprawdę my jako trenerzy nie, no, nie zawsze jesteśmy specjalistami we wszystkim.
Mhm.
Ja powiem szczerze, że gdyby nie pomoc mojej żony w tych, w tych kwestiach, to to na pewno by wyglądało dużo gorzej, więc od tej strony też warto się o kogoś, też warto po prostu o taką osobę zadbać.
No, ale wy się uzupełnialiście i uzupełniacie i wszystko dobrze poszło.
Tak, tak, wiesz, cała, cała tak naprawdę ta identyfikacja wiz-, wizualna klubu to jest zasługa Marty, wiesz, poczynając od jakichś, od wystroju, poprzez jakieś stickery, torebki, stroje i tak dalej, i tak, tak dalej, to wszystko tworzy taką fajną spójność i, i na to tak naprawdę klienci zwracają uwagę.
A powiedz... Aha.
To są takie niuanse, ale klienci jednak na to zwracają uwagę.
No nie ma to też jak, jak powiedzmy ten kobiecy gust też, też dużo tutaj wnosi, nie?
To na pewno.
A powiedz mi, jak udało wam się przetrwać pierwszy lockdown? Jak z tym sobie poradziliście? Bo musieliście zamknąć studio, tak? Na, przy tym pierwszym.
Tak, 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 tak. No niestety musieliśmy zamknąć, jak wszyscy, jak, jak, jak wszystko. I powiem
Tam było zamrożenie, zamrożenie zusu, tak? Dotacja była i, i jak tam dalej?
tak, wiesz, to było, było zamrożenie zusu, była jakaś tam mikro pożyczka, ale tak naprawdę no i tak musieliśmy się, nie, nie ukrywam, że musieliśmy się ratować jakimś kredytem, tak. Udało się nam w jakiś sposób tam znegocjować trosze, troszeczkę stawkę czynszu. No ale i tak mówię, musieliśmy się ratować kredytem, ale tak na, naprawdę my cały czas staraliśmy się działać. My to, że zamknęliśmy klub, to nie było tak, że, że usiedliśmy, zaczęliśmy się nad sobą rozczulać i co dalej, tak? Tylko po pierwsze stworzyliśmy grupę na fejsie, prowadziliśmy tam treningi, ja też rozpisywałem treningi online, też jeździłem już trochę, trochę, w trochę późniejszych etapach do klientów do domu, więc cały czas działaliśmy, cały czas coś robiliśmy, żeby przynajmniej parę złotych wpadało, tak, żeby, żeby kom-, no nie można kompletnie usiąść i się załamać. Też zaczęliśmy tworzyć e-booka, więc, więc tak powiem, staliśmy ten czas w trochę inny sposób.
Z doświadczenia już, bo to mówisz trzy lata, tak? Już stuknęło.
Tak, tak, tak.
Tak jakbyś sobie przeanalizował wszystko, czy są takie, takie niuanse, które byś inaczej jakoś tam przeprowadził, coś byś inaczej zrobił?
Wiesz co, jeśli chodzi o, mm, o to, to tak naprawdę po tych trzech latach działalności jestem, jesteśmy raczej zadowoleni, w, jak, w jaką stronę to idzie, jak to się pomalutku rozwija. Też dodają to nam odczuwać klienci. Co bym inaczej czy, czy, czy zrobił? Wiesz, jeśli chodzi tutaj o takie rzeczy, rzeczy typu sam jakby wystrój klubu, może nawet nie konkretnie wystrój, jak rozłożenie, zagospodarowanie tej przestrzeni, może fakt, faktycznie bym kilka rzeczy zrobił inaczej. Też z biegiem czasu, wiesz, zdobywając jakąś nową, nową wiedzę, może zainwestowałbym w jakieś nowe rzeczy, nowe sprzęty, ale tak to, tak to nie mamy sobie za bardzo nic do zarzucenia, wszystko idzie fajnie, tak jak, tak jak chcieliśmy, tak jak chcemy.
Czy macie w, w planach rozwijanie studia, otwarcie następnego, czy na razie tylko to swoje?
Co jeśli, jeśli chodzi, znaczy jeśli chodzi o rozwijanie bieżącej lokalizacji, to na pewno. Niestety no, też ten lockdown, który był i ten, który nie wiadomo czy będzie, ale no, mówi się, że, że będzie też trochę spowalnia. Niestety też nie, nie wszystko tak jak chciałem, tak jak, chcieli, chci, tak jak chcieliśmy zrobić, uda się, bo niestety trzeba liczyć się z tym, że zaraz nas zamkną, więc nie, nie można, więc trzeba jakąś tą poduszeczkę finansową zostawić. I, więc jeśli chodzi o rozwijanie bieżącej działalności, to na pewno, ale jak, jak, jak to się wszystko uspokoi. Jeśli chodzi o otwieranie nowej lokalizacji, raczej nie planujemy tego. Ja gdzieś tam z tyłu głowy mam otworzenie, otworzenie czegoś pod moją jakby specjalizację, czyli biegi z przeszkodami O C R, ale to, to są jakieś tam plany z tyłu, z tyłu głowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno też dzięki temu lockdownowi, który był, nauczyliśmy się trochę mocniej działać w internecie i trochę też w tą stronę iść i korzystać po prostu z tej, z tej ścieżki.
Tak, to na pewno każdemu pomogło. I tak na koniec jeszcze y, krótko, tak jeśli miałbyś wskazać takie najważniejsze wady i zalety własnego studia.
No tak, tak. Wiesz co, jeśli chodzi o, zacznę od wad, jeśli chodzi o wady, to to co mówiłem wcześniej, że jeśli ktoś się bierze za to sam, czyli jeśli ktoś jest trenerem tylko i chce otworzyć własne studio, to, to musi się liczyć z tym, że przestanie być tylko trenerem, ale będzie też no, biznesmenem, tak? Będzie się musiał zajmować tymi wszystkimi sprawami finansowymi, czy to w mniejszym, czy w większym stopniu, więc yy, to na pewno, jeśli ktoś chce po prostu, wiesz, mieć spokojną głowę, tylko zajmować się treningami i tak dalej, no to nie wiem, czy studio, czy własne studio jest do końca dla niego, bo naprawdę trzeba się z tym liczyć, że tej pracy na pewno będzie więcej, nie tylko tej, tej treningowej.
E, Mówię, ja mam, mam dobrze z tym, że, że chociaż od tej strony, od tej, z tej strony menadżerskiej studia ja mam spokojną głowę, mogę się skupić na tym pionie sportowym, e, więc to na pewno. Na pewno to taka niepewność finansowa, tak, że no nie jesteśmy pewni, wiesz, czynsz, czynsz płacić zawsze trzeba, tak, pracownikom zapłacić trzeba, bo to też jest inna kwestia, czy będziemy otwierać studio, wiesz, małe, takie tylko dla, dla siebie, czy chcemy kogoś z, zatrudniać, więc na pewno taka e, niepewność, tak, e, jakieś, wiesz, martwe okresy, ale to czy ktoś jest trenerem posiadającym własne studio, czy nie, to te martwe okresy e, będzie miał, tyle, że no niestety trzeba się liczyć z tym, że ten czynsz zawsze będzie do zapłacenia. Ale jeśli, jeśli chodzi o zalety, to na pewno taka niezależność, tak? Przychodzisz kiedy chcesz, wychodzisz kiedy chcesz, tak naprawdę robisz co chcesz, tak? Ja, ja, ja uważam, tak jak mówiłem na, na początku, że to, że my chcemy mieć studio treningowe, to ten powstał, pomysł powstał, zrodził się w naszych głowach już dawno i jeśli chodzi o trening personalny, to ja uważam, że to jest, no, może nie chcę mieć jedyna słuszna ścieżka, ale wiesz, jak ja mam, mam tutaj dwóch klientów na sali na, na sto dwudziestu metrach i oni by mieli pójść, i ja miałbym z nimi pójść nagle na siłkę, gdzie musimy, wiesz, o godzinie osiemnastej czekać na, na ławeczkę, czy, czy coś tak, czy coś w tym stylu, to jest, uważam, słabe, tak? Więc na pewno taka nie, niezależność i dowolność tego, co, co możemy robić, tak? Ja pracując wcześniej w studiu, musiałem się dostosowywać, tak? Dostosowywać do godzin, do innych y, trenerów. Tu tego nie mam, więc jak ktoś chce być niezależny, dbać tylko o siebie, tak, to uważam, że to jest, to jest dobra droga.
Okej, dzięki Patryk za rozmowę. Spotkamy się jeszcze przy następnej okazji. Porozmawiamy sobie o twojej specjalizacji, jaką są biegi z przeszkodami, ale to już temat na następny podcast.
Tak, tak, jeszcze pogadamy.
Także dzięki za rozmowę.
Dobra, również dzięki. Cześć, trzymaj się.